Z gminy Czermin i gminy Chocz. W jakiej kwocie będą partycypować? I jeżeli ty, my nie zamykamy drogi tutaj do zakupu tego samochodu.
Nie zamykamy.
Panie,
Jest to sprawa naprawdę pilna, jeżeli chodzi o ten termin do końca.
panie terminie do wójta i wójt mi się pyta, a ile daje wójt z Gizały? I co mam mu odpowiedzieć?
Ale wójt nie daje z Gizałek, tylko rada przyznaje wójtowi dotację.
Dobra, używam przenośni. Chwileczkę, ale panie wójcie, znam procedury i wiem, że wójt powinien wystąpić z wnioskiem do rady. Jeżeli uważa pan, że to jest w kompetencji rady. Albo daje mi pan odpowiedź, że proszę się zwrócić do rady, bo nie leży to w moich kompetencjach. A ja od pana słyszę ciągle pomyślimy i problem jak stoi w miejscu, tak stoi.
Znaczy, do mnie mógłby mieć pan kierownik pretensje, gdybym Radzie nie przedstawił tego wniosku. Ale ja ten wniosek przedstawiłem.
No ale dlaczego bez mojego udziału, za moimi plecami? Przecież ja bym radnym to wszystko wytłumaczył, zamiast dzisiaj na sesji, to, to, to byśmy to omówili spokojnie na komisjach. No co to za... Pomyślimy i myślimy gdzieś za, za czyimiś plecami.
Nie ma problemu.
Jeszcze.